Nie wiem, bicie.
To była droga do głównej sali. Zablokowana.
Ups, może są jakieś schody. Albo winda. Na przykład ta, jeśli ją podniosę.
No to taka ta mechanika jest taka już trochę powtarzana.
Hej, tak sobie myślę. A gdybyś tak wyjawił, Finn, kim jesteś?
Hej, Finn, dołączyłem do klubu dla ściemy i jestem tym gościem, który chce cię powstrzymać.
<laughs>
Okej, trzeba to będzie dopracować.
No co racja, to racja.
Wielki opancerzony silos, nieźle.
No chyba nie ma tu nikogo, nie? Ale klawiatura gamingowa.
Nagle mój sprzęt do grania wydaje się strasznie słaby.
Ta. Finn ma tu niezłą bazę Superłotra. Widzisz ten ogromny opancerzony zbiornik?
Wcale niepodejrzany. Myślisz, że jest w nim Nuform?
Mam takie przeczucie. Z tego zbiornika odchodzą kable. Ciekawe.
Rozwalamy. No ładuj. Trzeba ładować generator. A dobra, co?
Ta płyta się rozpada.
Żeby to otworzyć chyba.
Ja. Nie.
Jak ja mam tam przejść? A tutaj jest. Witam. A tutaj niżej piętro. Albo nie? Tutaj chyba było przejście? Tak, tutaj jest.
Nikogo nie ma. Mógłbym powęszyć. To jeden.
O!
Czas zasilić resztę. To czemu mam powiedzieć Finn, że jestem Spider-Manem? Przecież mogłaby zareagować źle.
Zróbmy listę za i przeciw.
O.
Za. To twoja najlepsza przyjaciółka. Oprócz mnie.
Przeciw to Tinkerer.
Za. Łatwiej ci wyjaśnić, niż odstawić przed nią szopkę.
Przeciw? Drugi Spider-Man wyraził się jasno. Nikt nie może się dowiedzieć.
Ja się dowiedziałem. Może jeśli zrozumie, z kim walczy, przemyśli sobie to wszystko.
A co to? Za pachołek.
Może masz rację.
A, to się podłącza, no tak. Pyk.
Nie połączę tego bezpośrednio, ale dzięki przekaźnikowi stworzę połączenie łańcuchowe.
No to nawet spoko mechanika. Zgadza się. Dobra, co dalej? A to jest źle jeszcze? Czy dobrze? Nie no, dobrze. Chyba.
Trochę taki właśnie teraz taki vibe The Last of Us. Taka jakaś katedra, taka zniszczona. Nawet ten soundtrack.
Finn ma ten sprzęt od dawna. Muszę się rozejrzeć.
Podłącz to. A w sumie po co to podłączać? To było... No to jest podłączone. I to też chyba. Tam jest jeszcze. Aha. Powiem tak, na pewno to bez przyczyny nie było.
Niedobrze. Jest generator, ale dekoracje blokują drogę.
A. Aha. Tak wiedziałem, że to będzie. Oj, tak to nie, tak nie.
Tak. Droga wolna dla generatora.
Dobra, mamy to. Chyba wszystko. Jeszcze tam jest generator. A to co to za fajne rzeczy?
Finn tworzy... Hmm, nową maskę? Tarczę?
Maska nuformowa.
Jak tylko znajduje sposób na coś z jej sprzętu, wymyśla coś nowego.
Fajny ten kostium w sumie. Znaczy nie najgorszy. Wszystko odpalone. To też. No nie? No bo... No tak. To jest odpalone już. A, może ja też to muszę podłączyć. A, to zmienia postać rzeczy w ogóle.
Trzy z głowy. Jeszcze jeden. Brzmi obiecująco. Muszę sprawdzić superkomputer Finn.
Nie wiem, czemu mi tu kamera poleciała znowu sama.
Dobra, co kombinujesz, Finn? Finn ładuje energię w swój nuform. Destabilizuje go coś jak z moim jadem.
A twój jad wysadził most. To... Co? Ona chce wysadzić G M Theater?
Nie Gem Theater. Roxxon Plaza.
Zaraz, co? To jak mogłaby?
Jeszcze są
Ej, to jest misja fabularna? Ta, to jest misja fabularna. Ja myślę, że to jest poboczna. Nie wiem, jak ja to, to, to zrobiłem w ogóle. Nie, bo taka bardziej rozbudowana misja, no mówię spoko, ale jest fabularna.
zamknięci, więc nie byłoby ofiar. Ale nie mogę na to pozwolić.
Zabieram Nuform. No dalej! Nie, nie, nie!
Oj, oj, oj.
Gdzieś tu jest. Rozdzielamy się.
Muszę rozgromić jej armię, a następnie zdobyć Nuform.
Tak teoretycznie. Co jeśli Phin ma rację i to najlepszy sposób na walkę z Roxxon?
Phin nie planuje wybicia kilku szyb. Chce wysadzić cały budynek w mojej dzielnicy. Jeśli któraś część planu zawiedzie, ucierpi wielu ludzi. Nie pozwolę jej zaryzykować.
O kurde, co jest? Nie mogę się nawet raz dać hitnąć. No mogę. Oj! O, zdjąłem go. Dosyć łatwo poszło w sumie. Nie, ale jeżeli chodzi o ścianę i ona się niszczy.
To teraz Nuform.
Tak przynajmniej nie kojarzę.
Okej. Spoko. Nie. O nie!
O kurde. Tinkerer.
Nie pozwolę na to!
No ona może być dosyć O P.
Serio?
No chyba będę pościg prowadzić, prowadzić.
Chcę tylko pogadać!
Ale niszczy wszystko.
Tinkerer! Stój!
Żebyś mógł ukraść mój Nuform? Chyba oszalałeś!
Hej, Ganki! Wpadłem na Phin.
Co się dzieje?
Zabrała Nuform. Właśnie gonię ją po Manhattanie.
Ale co ona odwala?
O kurde. A, a wiesz, jak ją zatrzymać?
Najpierw złapię ją. Potem odezwę się później.
Trzeba się skupić. No teraz trochę jestem w plecy.
No, ruchy, ruchy, ruchy!
Spadaj! To sprawa między mną a Roxxon!
I coś tak dziwnie mi się lata. Tak specjalnie.
A może użyjemy słów?
A może przestaniesz się tak kleić?
O!
Jeszcze się nie skończyło!
Nadal pościg.
Sytuacja jest ciężka.
Gdzie jesteś?
Stary, nie wiem. Omijam wybuchy. Przyda się nowa strategia. Zrobię, jak mówiłeś.
Powiesz prawdę?
Tak, jak tylko ją złapię.
Mhm.
Tinkerer, muszę ci coś powiedzieć. Zwolnij!
Myślisz, że się nabiorę?
No to dosyć ciekawe.
Chcesz to usłyszeć? Na serio!
Spadaj stąd, Spidermanie!
O Boże! O nie, o nie!
Oj, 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 oj.
Oby statek był cały!
Powiedziałam ci, spadaj!
Oj!
Musiała wymyślić kółka śmierci?
O P jest to. Ale mi przywaliło.
Daj mi jeden powód, żeby cię nie zabić.
Moja mama by się zmartwiła.
Miles?
Całość nagrania pochodzi z mojego streamka na Twitchu, Xaynetic, link w opisie. Zapraszam.